Nauka szermierki? To wejdź. Tam są odnośniki do... Mam kanał na YouTubie, gdzie mam filmy, ranking.
Tak?
Nie z miejsca!
Mówisz tam coś mądrego?
Ja w ogóle się tam nie odzywam. No, zrobiłem stronę, gdzie mam normalnie ranking zawodników rekreacyjnych.
Na tablicy lista dziewcząt zgłoszonych do turnieju. Proszę sprawdzić, czy wszystkie są,
No, i filmy, i zdjęcia, i ranking, wiesz, robię turnieje, prezenty, jakieś tam prezenty, nagrody organizuję.
Boże. To zerknę sobie.
No dawaj.
A ten, masz numer do Cieplowskiego?
To na stronie jest.
No na stronie jest, ale tylko jakiś tam, wiesz, stacjonarny. Czy w ogóle do niego dodzwonić nie mogę.
Dawaj, dawaj. Zaraz sprawdzę.
Bo myślałem z tą maską, bo mnie Olka ma. Imienie na to, co ty mówiłeś, co u ciebie?